No witam wszystkich moich widzów na moim kanale, do następnego dołka. Znowu wyruszyliśmy na poszukiwania z Luncią, trochę wolnego, to można troszkę pokopać. No i mamy drugi dołeczek. No i fancik nam wpadł, zaraz pokażemy co. Jest i Luncia. Ach, no dobra. Patrzymy, Luncia, co mu tu mamy, nie? Co nam wpadło? A, wpadł nam kapsel. <laughs> No to drugi dołeczek i mamy kapselek. Dobra, lecimy dalej. Może coś lepszego wpadnie. No i mamy kolejny dołeczek. I jest fancik. Leży tutaj. Wpadł nam kawałek noża kuchennego. Jest kawałek nożyka. Nie kompletny, ale jest. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. To jest kolejny dołeczek. Jest kolejny fancik. Leży tutaj. Wpadł nam klucz rowerowy. Mamy, wpadł nam klucz rowerowy.
Już trochę tu poleżał sobie. No co? Lecimy dalej, do następnego dołeczka. No i kolejny dołeczek jest. I kolejny fancik nam wpadł. Leży tutaj. Wpadła nam obrączka. To jakaś taka biała. Co to za obrączka? Tak, kurczę. Nie wiem, może poprawimy. Polska. Dobra, wpadła nam obrączka. Lecimy dalej. Do następnego dołeczka. A dzisiaj sobie chodzimy wzdłuż Wisły i zobaczymy, czy coś przy Wiśle wyjdzie. Między wałem a Wisłą sobie chodzimy, tu wąski pasek jest, zobaczymy, co nam wyjdzie dzisiaj. No chodzimy, na razie nie ma nic. No ale tutaj jest mnóstwo, mnóstwo tu jest śmieci. To jest jeden wielki śmietnik między wałem a Wisłą. Butelek, wszystkiego, puszek, kapsli. Normalny śmietnik wszędzie jest. Zobaczcie. Normalne wysypisko śmieci jest. Nie wiadomo, gdzie tu łopatę wbić. <laughs> Chyba będzie trzeba miejscówkę zmienić, bo tu za bardzo to się nie da coś znaleźć. No wszędzie pełno śmieci jest. Cały czas wykrywacz piszczy i chyba będzie trzeba zmienić miejscówkę. Jeszcze kawałek się przejdziemy, zobaczymy. A jakiś ślimaczek sobie tutaj leży. No, skorupka została z niego. No lecimy dalej. Jeszcze kawałek spróbujemy. No śmieci jest tu pełno. Butelek, korków, puszek. Jeden wielki śmietnik zrobiony między Wisłą a wałem. No co? Przejdziemy się jeszcze kawałek, zobaczymy. Jak dalej będzie tak samo, to zmieniamy miejscówkę. Lecimy dalej.
Tak se z Lunciem idziemy, idziemy, idziemy. I tu takie pudełeczko sobie leży. A mówię, sprawdzę, co to jest. Tak nogą kopłem. Patrzę, pudełeczko jakieś. I takie pudełeczko. Z takim koniem, mustangiem. Dark Horse. No i zaglądamy do środka, tylko już połamane tutaj. I ktoś zgubił. A w środku znalezisko. 4 papieroski. <laughs> Ktoś zgubił. Ale był zły pewnie, jak nie miał co zajarać. <laughs> No co, lecimy dalej. Tak, Luncia, no. Fajeczki. Ale to nie pana fajeczki, nie, nie. Nie martw się, pan ma. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. No i zmiana miejscówki. Żeśmy przeszli, tam między Wisłą a wałem byliśmy, ale żeśmy przeszli. Tam tyle ślad, jeden wielki śmietnik jest. I tam nic nie ma. Przeszliśmy na drugą stronę wału, na pole. No i mamy fancik. Wpadła monetka. Leży tutaj. No i dzisiejsza pierwsza monetka. No i ciekawe, co to za monetka jest. No nie widać. Co to za monetka będzie? Czytelna? Ale chyba jest żarta, nic nie będzie widać. Kopiejka jakaś. Tak, kopiejka to jest. Dobra, troszkę podczyszczę jeszcze, zobaczymy, jak to wygląda. No już troszeczkę podczyściłem. Może coś będzie widać. Ale widać, to kopiejka jest. Ale datę cokolwiek czy będzie widać. No data chyba tu jest pod spodem, jak się nie mylę. Ale nie bardzo widzę.
No dobra, zobaczymy w domu, może coś będzie widać, to dopiszę. Lecimy dalej, na razie. Do następnego. Pole kukurydzy. Jest kolejny dołeczek. I tak mi się morda cieszy, że nie macie pojęcia. Skoczyła okrągłość, ale taka duża. Jeszcze nie wiem, co to jest. Zobaczcie. Wyskoczyło tutaj. Taka duża moneta. <laughs> Aż nie wierzę, jaka wielka. Co to jest? Co to jest za monetka? Zaraz zbliżymy troszeczkę. Co to za monetka jest? Kurna. I widać, że nawet w ładnym stanie. Coś widać na niej. Patynka ładna. Jakaś kobita chyba na tym jest. Zaraz troszkę przepłuczę i zobaczymy, co to jest. Już jestem z powrotem. I to taka monetka. No nie wiem, nie wiem, co za monetka. Może będzie lepiej widać. Ciekawe, czy jakaś data na tym jest. Druga strona, tak. Jest i data. 1890 rok. Ale piękna monetka, piękny stan. <laughs> W końcu coś ciekawego wskoczyło. No piękna monetka. Jak znów finkel nieśmigana. Piękna. No piękna monetka, no trafiła nam się, no. No dobra, lecimy dalej, nie ma co. Szukamy, może jeszcze coś padnie. <laughs> Lecimy do następnego dołeczka. Dzionek mamy już zrobiony. Jak nie wpadnie nic, to już i tak jestem zadowolony.
<laughs> Do następnego. Jest dołeczek. Jest fancik. Leży tutaj. Wpadła nam blaszka od wirówki na okonia. 10 gram. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołka. Jest kolejny dołeczek. Jest fancik. No taki fajny polmosik wpadł. Teraz zbliżymy. Polmosik nam wpadł i taki fajny, taki ładny, ładny, ładny ten grawerek na nim jest. PWJ. No i to tyle. I lecimy dalej. Ładny grawerek na kapitelku trafił. Dobra, do następnego dołeczka. Jest kolejny dołeczek. I dzień już mamy zrobiony. Super monetka nam wpadła z 1890. Tylko muszę sprawdzić, co za monetka jeszcze jest. I tu z dołka wyskoczyło obrączka. Obrączka nam wyskoczyła z dołeczka. Ja cię nie mogę. No to dzisiaj dzień ładnie mamy zrobiony. Ale ładne. I obrączka, piękna monetka. Patynka piękna, wyraźna, niezniszczona monetka. A tu mamy obrączkę. Pewnie w tym stanie to już nic nie dojrzymy, czy coś na niej jest. Ale wezmę leciutko skrobnę brzeg, zobaczymy, czy to jakieś złotko będzie, czy nie. Zaraz wracam. No już jestem z powrotem. Troszkę skrobnąłem i to jest złota obrączka. Widać, przebija tutaj złoto. Tylko tak zaszło tą ziemią, tym wszystkim. Będzie ciężko oczyścić ją. Ale złota obrączka. <laughs> Jest Luncia, mamy super monetkę, obrączka jeszcze nam wpadła. Dzień zrobiony jak nic mamy, co Luncia? Widzę, że ciebie to interesuje jak zeszłoroczny śnieg, że pan znalazł, co? <laughs> No, do następnego dołeczka lecimy. <laughs> Może jeszcze coś padnie.
Jest kolejny dołeczek, jest kolejny fancik. Leży tutaj. Wpadła nam taka wielka kutka. Taka wielka kutka. Zaraz spróbuję troszkę podczyścić, zobaczymy, może coś będzie na niej widać. Ja już jestem z powrotem. Już chciałem troszeczkę podczyścić, ale to chyba się nie da. Coś, nie wiem, tak coś było widać. A co to jest, to nie wiem. Nie wiem, czy kluczyk z tej strony się wkłada, czy nie. No w każdym bądź razie jest wielka, duża, ciężka kutka. Dobra, lecimy dalej, do następnego. Ej, kolejny dołeczek obok. <laughs> Ze 3-4 metry może. I wpadła nam kolejna kutka. I tu mamy kolejną kutkę, nam wpadła. Ze 3, może 4 metry od tamtej. No to mamy dwie kuteczki. <laughs> No dobra. Lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Jest kolejny dołeczek. Jest kolejny fancik. Tu nam wyskoczył. Rączka od noża. Tak ładnie grawerowana. Mamy troszkę bliżej może. No tak ładnie grawerowana. Rączka od noża. Ja tu nic więcej nie widzę. Ale ładny nożyk był. Rączka przyozdobiona. Dobra, lecimy dalej. Do następnego. <laughs> Szkoda, że nie cały nożyk. A Luncia co? Odpoczywa, jak zwykle. <laughs> Ja to lekko małe podsumowanie, bo trzeba do torby przełożyć, bo już za ciężko chodzić z tym, co wpadło. Tak jak widzieliście te dwie kuteczki. To nie wiem, co to jest i od czego to mogło być. To jakaś rzecz rolnicza? Czy to jakieś może żelazko było? Stare. Nie wiem. To nie wiem, jakiś... Chyba tutaj jakiś element, to. Tutaj jeszcze kawałek noża wpadł jednego. Tu też chyba kawałek to od noża jest. Rączka.
I tutaj łyżki powpadały, jeszcze końcówki dwie, trzy sztuki. O, pusta jeszcze, co wpadła ładna. Ostrze od noża jeszcze mamy ładne. Łuska, kilka kulek, czubek. Mały od pistoletu czubek. To nie wiem, co to było. Czy to jakaś tabotniczka mała. Czy co to było takiego, czy to coś innego. No i śmieci tyle. A, tu jeszcze kawałek łyżki wpadł, guziczek od gaczaków. No i coś takiego wpadło, ale to nie wiem, co to jest. Z takim czubkiem. No takie coś wpadło, ale co to jest, to ja nie wiem. Do czego to służyło? Tej kolcuk? No dobra. No i tam to, co widzieliście, te dwie monetki i obrączka jeszcze nam wpadła oprócz tego. No i tyle śmieci wszystkiego. I co, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Może jeszcze coś znajdziemy. Będzie lżej chodzić, jak ja to w reklamówkę przełożę. Do następnego dołka. No i kopnięte już mamy. I chyba monetka nam wyskoczyła. Leży tutaj. Zaraz zobaczymy, co to jest. Czy to monetka? Wygląda na monetkę. I to chyba jakaś monetka. To co to za monetka będzie? Niezbyt widać, co tu jest na tym. A to mamy z drugiej strony. Nie uciekaj. No nie widać. Spróbuję troszkę przemyć. Może coś będzie widać. No już jestem z powrotem. I to nie wiem, co to jest. Jest monetka, widać tu po krawędziach. Literki.
Ale nie wiem, co to jest za monetka. Za bardzo zżarta już jest. Może się podczyści, może coś jeszcze wyjdzie z tego. To jakby coś było, albo mi się tylko po prostu już wydaje, się doszukuje <laughs> czegoś na tej monetce. No dobra, lecimy dalej. Do następnego. To jest kolejny dołeczek i kolejny fancik. Tylko nie wiem, co to jest. Czy to coś jest dla psa, czy dla kunia? Taki pasek. Tylko nie wiem, czy to dla psa, dla konia. Uprząż. Może taka jak u mnie u psa jest. I tutaj wszystko jest kółka metalowe takie. To na psa chyba raczej nie. Holender wie, co to jest. Czy to dla psa? To mniej więcej tak to wygląda. Może i dla psa, nie wiem. No to nie wiem, nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Ktoś wie, to może da znać. Lecimy do następnego. Może jeszcze będzie, bo już ciemno. No jeszcze jeden dołeczek się trafił. Jakiś kapstelek się trafił, ale nie wiem. Jeszcze kapstelek się trafił i coś na nim pisze, ale nie wiem co. Bayer. <laughs> Ale ładny napis na kapstelku. Bayer. No to ładny kapstelek. Już go zawijam. Fajny fancik. No i to chyba już kończymy, bo tu już ciemno. I chyba na dzisiaj to będzie koniec. Jeśli nie znajdziemy nic więcej, no to już się z Luncią żegnamy na dzisiaj. I do następnego wypadziku. Chyba że coś wpadnie, no to jeszcze wam pokażę. Jeśli nie, to do następnego wypadziku. Trzymajcie się, na razie.